A jak pastele, to uwaga.
Bo stylistka powiedziała mi, że ja absolutnie nie powinnam nosić koloru szarego.
Tak.
Czy są takie kolory, które nas postarzają?
Tak.
To nadal będzie modne i do tego szerokie spodnie, czy już powoli odchodzimy od oversize'u?
Panie, które są niewysokie, stają się wyższe. Wspaniale taka stylizacja wysmukla.
Ale powiedz, czy na przykład tutaj ciekawe by było, czy raczej tego się nie robi, żeby faktury mieszać materiałów?
Drodzy Państwo, tak jak wspomniała Gosia, czas przewietrzyć szafy. Wiosna za pasem. Ja osobiście odłożyłam już swój kożuszek, także ja już zamknęłam sezon zimowy. U nas w studiu Julita Gotowicka, nieoceniona stylistka, kolorystka.
Dzień dobry, dzień dobry.
A zatem Julitko, może zaczniemy od kolorów, bo tak pięknie na zewnątrz. Zatem co będzie modne? Jakie kolory na wiosnę 2025?
No zgadnijcie, jakie kolory mogą być modne.
Ale zostajemy w klimatach kolorów ziemi, czyli brązy, bo brąz, burgund.
To jako bazowe, ale taki
Pastele?
Czy wchodzą jasne kolory na wiosnę?
pastele, oczywiście, przecież jak
Pastele.
Mhm.
wiosna, to muszą być pastele.
Tak.
Ja miałam takie poczucie, że jednak te takie brązy kawowe i te burgundy, one jednak tak silnie weszły, że zostaną nawet na wiosnę.
One będą jeszcze cały czas z nami jeszcze szły. W wielu szafach również kawa z mlekiem, bardzo proszę.
Tak, tofi.
Tak.
<laughs> Tak.
Ja bardzo lubię taki odcień
Tofi.
Tak.
beżu tofi, karmel taki, tak.
Bo ci bardzo pasuje, prawda? Tak.
Świetnie.
Dobrze się w nim czuję, rzeczywiście.
I super. Jednak uważam i myślę, tak też przeczuwam, że jednak ten odcień będzie raczej w takiej formie bazowej, czyli spodnie, dodatki. Natomiast wiele pań, mam takie przeczucie i z obserwacji to też widzę, że rzuci się na pastele. A jak pastele, to uwaga, bo jest tutaj pewna pułapka. Bo z jednej strony pastele nas rozjaśniają, dodają takiej świeżości i faktycznie czujemy się w nich atrakcyjniejsze, takie promienne, ale z drugiej strony tutaj jest ryzyko. Na wybiegach pastelowo było naprawdę po szerokości. Pastele od góry do dołu, total looki tak zwane, czyli całe garnitury czy pastele w elementach. Natomiast ja tutaj dla moich serdecznych widzek przygotowałam pewną taką ściągę. Jak na te pastele patrzeć? Zauważcie tutaj, bardzo wiele jest w sklepach garniturów i myślę, że w wielu szafach też są takie garnitury w jednym odcieniu jasnym, bo jak wiosna, okres komunijny, jakieś chrzciny, to panie sięgają po te pastele. Natomiast jasny pastelowy odcień to jest taka biel z kroplą żółci, z kroplą błękitu, z kroplą czerwieni.
Czy różu?
Czy tak, no czerwień to wtedy to już jest róż, tak?
No wtedy róż. Mhm, tak, tak.
Aha.
Natomiast wiele takich naszych, taka nasza uroda słowiańska jest delikatnie taka przybrudzona.
My nie wyglądamy dobrze w pastelach.
I nie wyglądamy dobrze.
Ja jakbym założyła taki żółty garnitur, to dramat.
Tak, i co by się zadziało? Zrobiłabyś się taka szaro, smutna, zabrudzona.
Zlałby się ze mną.
I zlałby się z tobą, tak.
A ja chyba bym się dobrze czuła.
A ja bym założyła.
Tak,
<laughs>
No,
bo ja
No, ty jesteś
wiecie,
lubię żółty w ogóle.
ciemniejsza. Masz ciemne oko, ciemniejszy włos.
Może chodzi o oprawę oczu, tak? O
Tak,
tak, chodzi też
kolor włosów.
tak.
o włosy, o oprawę oczu, o odcień skóry,
Mhm.
Nie, blade blondynki?
bo mamy tak.
Nie, nie, nie.
Zauważcie, Magda Gessler, tu mamy panią Dowbor i panią Pieczyńską. I teraz jak taki garnitur dostylizować, pastelowy, żeby dalej być w trendach, żeby świetnie się prezentować, żeby tak być, że aktualna jestem, bo wiosna, te kwestie, ale żeby ten garnitur działał, ten odcień na naszą korzyść. I zauważcie, jak jest jasna uroda, czy te włosy są siwe, czy to jest jasna tęczówka, jasna skóra, jasne włosy ogólnie, czy dalej są w blondzie, to wtedy idziemy na jasno dodatkami. Im ciemniejsza uroda, to te dodatki delikatnie wybieramy ciemniejsze, poprzez to dodajemy takiej ciężkości tej stylizacji, czyli takiej optycznej ciężkości, którą nasza uroda ma w sobie. Ja tak zachęcam, żebyście właśnie porobiły sobie zdjęcie, popatrzyły na swoją urodę właśnie pod kątem tej takiej ciężkości optycznej. Czy wasza uroda słońce pochłania, tak jak nam kiedyś babcie często mówiły, nie wybieraj czarnego bluzki latem, bo będzie ci słońce dogrzewało, tak? Bo te promienie tam trafiają. Więc też taka tutaj ściąga, zobaczcie. Dla pań, które mają taką blondynkę, jasna cera, wersja taka czysta, nieprzybrudzona. Dla pań, które mają jednak to przybrudzenie w skórze lub są ciemniejszą urodą, wersja taka właśnie pastelowa, przybrudzona.
Przybrudzenie w skórze.
Tak.
Co to znaczy?
Taka szarość, tak.
Szarość. Jeżeli wybija nam szarość.
Taki opalenizna na przykład wychodzi na brunatno.
Nie, że jesteśmy brudne, drogie panie.
Jest taka delikatnie ta cera smutniejsza, szarawa.
Mhm.
Natomiast zobaczcie, pierwszy wybór pań przeważnie trafia po ten błękit, dlatego że on jest taki czysty i atrakcyjny dla oka. Ten może wygląda mało wdzięcznie. Natomiast jak ten trafi na urodę, która ma przygaszenie, czyli to takie przybrudzenie, przeszarzenie, to wtedy wygląda pięknie. Więc trzeba mierzyć. Trzeba mierzyć.
Wydaje mi się, że czy można tak powiedzieć, że w zasadzie to nie ma złych kolorów, tylko każdy musi dopasować ten kolor do siebie, a jeśli nawet wydaje mu się ten kolor inny, ryzykowny, to jeśli z kolei znajdzie dobre dodatki, też jest w stanie wyjść obronną ręką, prawda?
Tak. Tak jest.
Ale to też chyba chodzi o taką barwę, bo masz coś jest zimne, coś jest ciepłe.
Czy to nie jest tak, że są jakieś... Ale nie, bo zmierzam... Tak, ale zmierzam do tego, że nie ma takiej potrzeby, żeby na przykład wystrzegać się chyba kolorów, że nigdy w życiu nie założę czegoś, co jest na przykład zielone, bo nie lubię zielonego.
Tak, tak.
Bo tak naprawdę wystarczy to fajnie wystylizować, dobrać odpowiedni odcień tej zieleni.
Mhm. Jesteśmy tutaj we trzy i każda z nas będzie miała swoją zieleń, ale każda będzie miała zieleń inną.
Tak. Właśnie.
I to jest właśnie piękne, że panie się zamykają na kolory, na wiosnę, boją się
Mhm. Tak. Tak.
A trzeba znaleźć swój odcień.
tych kolorów. Tak, trzeba znaleźć swój odcień. Czyli tutaj znowu się kłania praca domowa pod tytułem Poznaj siebie, popatrz na swoją urodę.
Mhm.
Trochę trzeba to poanalizować. Warto poanalizować.
A jak to się robi? Czy to trzeba skorzystać z jakiejś profesjonalnej porady, czy to można samemu sprawdzić, jakim się jest typem urody, jaka kolorystyka jest dla ciebie najlepsza?
Są takie panie, które wyczuwają to świetnie, mają to w oku, nawet nie potrafią tego wyjaśnić, skąd to wynika.
Mhm. Mhm.
Jest wiele materiałów już teraz. Analiza kolorystyczna zrobiła się bardzo modna teraz, w tym momencie.
Mhm.
Gdzieś jest ten takie wyczulenie, że ten kolor i ten takie ziarenko zasiane, że ten kolor jest podstawą. Ja osobiście uważam, i tutaj możecie się ze mną kłócić, dyskutować, chociaż myślę, że coraz mniej tych głosów będzie, że kolor to jest numer jeden. Fason to jest drugorzędna kwestia.
A no właśnie.
Tutaj załatwimy wszystko.
Jednak.
Kolor to jest numer jeden. Szczególnie u pań, które stronią od makijażu, bo nie chcą obciążać cery, bo mają, powiedzmy, spieszą się, po prostu nie lubią robić makijażu.
To kolor może nam podbić urodę i podbić oko, oprawę oka.
Makijażem jasne, tak, tak. Oczywiście, może zadziałać na naszą korzyść, ale może też po prostu nam popsuć.
Ale wiecie co, kiedyś mi, ja miałam taką historię, że kiedyś dawno temu stylistka powiedziała mi, że ja absolutnie nie powinnam nosić koloru szarego. Że do mojej urody szary w ogóle nie pasuje.
A ja cię widziałam ostatnio w programie w szarym
W szarości było
Tak.
swetrze i wyglądałaś
pięknie.
I ja dopiero w tym roku jakoś podobał mi się
pięknie. Mhm.
Mhm.
bardzo sweter szary, kupiłam ten sweter szary, noszę go non-stop i zaczęłam uzupełniać sobie garderobę o tę szarość, bo to wszystko zależy, co do tego dodamy.
Mhm. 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 A poza tym szarość szarości
Oczywiście, tak.
Dokładnie,
nierówna.
Tak, mamy
dokładnie. Może być to
To
całą paletę szarości.
bardzo gołębi kolor, w tym jest mi gorzej,
tak, tak.
Oczywiście, tak.
ale taki głęboki, taki stalowy, no pięknie wygląda.
Ja też często dziewczynom i paniom, które przychodzą z jakimiś częściami garderoby do mnie, też pokazuję, że są takie ubrania, które świetnie uratujemy, bo kwestia tego połączenia tymi dodatkami, ogrania, natomiast są takie tak zwane z opozycyjnej strony, tak jak ja jestem chłodna, czyli ten taki drugi biegun, ciepłe kolory jesienne, które automatycznie mi, jak ja mówię, grzebią przy peselu, czyli tam po prostu od razu jestem starsza, smutniejsza.
Mhm. Mhm. No właśnie, czy są takie kolory, które nas postarzają?
Tak, to jest taka opozycyjna strona, czyli ten taki pierwszy określnik, to co dla naszej urody jest najważniejsze, jak jest uroda, tak jak mamy tu na przykładzie pani Pieczyńskiej.
I czy...
Pani Pieczyńska ma urodę zimową ciemną, więc jak ona wybierze całą stylizację, tak, całą stylizację na pastelowo, białe dodatki, srebrne, to będzie wyglądała na chorą, przeżałą, że tam jest coś z ciśnieniem nie tak.
Taką włoską.
Tak.
Naprawdę?
Natomiast jak pani Gessler,
Że z ciśnieniem
A mi się wydaje, że
która jest...
coś nie tak.
ładnemu to we wszystkim ładnie.
<laughs> Która...
Znaczy, ale gdyby cała była na czarno, no to już by wyglądała przepięknie, prawda?
Kolor, tak. Tak jest.
Bo taka uroda...
I odwrotnie, gdyby pani Gessler, która jest taką jasną wiosenką, która pięknie w tych sorbetach, jasnych kolorach, plus biel, plus złoto wygląda, gdyby wybrała całą stylizację na czarno, tutaj już się robi.
Nigdy jej tak nie widziałam. Wydaje mi się, że stylistka akurat pani Gessler doskonale czuje tę kolorystykę i również czuje fason, który, mówisz, jest na drugim miejscu, ale jednak nie jest bez znaczenia.
Czuwa nad tym, tak. Tak. Dobrze.
O tych fasonach my często rozmawialiśmy, które dla jakiej sylwetki.
Mhm.
Myślę, że nasze widzki już powoli stają się z tego ekspertkami, bo my dosyć często ten temat poruszamy. Dzisiaj oczywiście przypomnimy. Natomiast ja zastanawiałam się, czy w najbliższym sezonie nadal będziemy kontynuować modę na oversize, czyli na rzeczy, które są na nas luźne. Bo zauważyłam po marynarkach szczególnie, że nosimy marynarki takie męskie.
Mhm.
Szerokie bardzo ramiona, za długie rękawy, takie naprawdę za duże.
Tak, tak.
I kobiety zaczęły kupować marynarki noszące 36, zaczęły kupować marynarki w rozmiarze 42 na przykład.
Mhm, mhm.
Czy to nadal będzie modne i do tego szerokie spodnie, czy już powoli odchodzimy od oversize'u?
Cały czas zostajemy w oversize. Trendem takim najgorętszym jest wygoda, komfort, taki power, czyli moc. Zauważcie, dlaczego kobiety sięgają po te marynarki, bo one dodają im takiej mocy.
Mhm.
Czujemy się takie sprawcze. Ja osobiście jestem wielką fanką marynarek. Mniej jestem takiej właśnie historii typowo boho, tak? Ale też się z nimi czasami lubię sobie poflirtować. Natomiast to dodaje mocy i ten power dressing, garnitury ciężkie, mocne, męskie, takie właśnie tak jakby z szafy męża czy brata wyciągnięte, są cały czas w modzie. Natomiast pytanie, czy to tobie, czy wam to pasuje, tak?
Ale widzisz, na przykład mi bardzo długo nie pasowało, mam dosyć szerokie ramiona i tak sobie pomyślałam, że to jest w ogóle nie dla mnie. Dzięki przyjaciółce, która ma jakąś markę modową i wysłała mi tę marynarkę, powiedziała, musisz przymierzyć, bo jestem przekonana, że będziesz dobrze w tym wyglądała. Ona mnie do tego faktycznie przekonała. Ja to przymierzyłam i pomimo, że te ramiona mam jak Star Trek, to mówię, no ale nie,
To
Tak, bo trzeba
dobrze.
tylko ty widzisz te
Trzeba
przymierzać.
ramiona, to jest to.
przymierzać.
Dobrym wyjściem, jeśli chodzi o te marynarki, podpowiem z własnego doświadczenia, a mam 1,60 m, czyli jestem niewysoka, jest wybór takich marynarek, które są w trendach, czyli szersze, ale już troszkę lekko taliowane, które nie mają za długich rękawów, tylko wygodne rękawy, które mają na przykład ramiona i poduszki, ale nie aż tak na Star Treka, tylko rzeczywiście troszkę trzeba to dobierać, nawet bardzo trzeba to dobierać do swojej sylwetki i tu warto się poradzić kogoś, Wydaje mi się, na przykład też dobrym sposobem jest zrobienie sobie zdjęcia w przymierzalni gdzieś w sklepie.
Mhm. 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 Dobieramy je do swojej sylwetki, tak? Mhm. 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 Najlepszym. Bardzo polecam, tak.
Tak, bo rzeczywiście na tym zdjęciu bardzo często wychodzą takie niuanse i rzeczy, których nie widzimy.
Na zdjęcie, zobaczcie, my nie mamy takiego dystansu do siebie.
Mhm.
Tutaj cały czas Kasia podkreśla swoje ramiona. Ja nie widzę tych ramion. Ja widzę u niej piękne oczy, ja widzę wszystko, tylko nie ramiona. Zobaczcie, my idziemy takimi naszymi stereotypami.
Mhm.
Mamy jakiś już pogląd swojej osoby, dlatego ja też często paniom mówię, czy dziewczynom mówię, spróbuj.
Tak.
I też to Beata praktykuje, nasza mądra babcia.
Tak.
Zawsze, nawet do mnie to mówi, do stylistki, swojej stylistki mówi, wybierz to, włóż to na siebie, zobaczysz, że to będzie dla ciebie. Ja mówię, nie, bo ja mam coś, nie mam talii, coś. Beata mówi, włóż to. I ja to na siebie narzucam, patrzę, wow, i to naprawdę fajnie wygląda, więc naprawdę oczywiście, tak, próbujmy.
Zabawa modą jest cudowna.
Tutaj właśnie przygotowałam taki przykład, że tak, i zobaczcie, właśnie te stawiamy na błękit, na róż, ale w połączeniu z szarością, czystym, taka kawa z mlekiem, karmel, to zależy od typu kolorystycznego, ale zauważcie, jak ten róż i ten błękit świetnie odświeża, ale i ta stylizacja wygląda cały czas tak stylowo i drogo, bo to też o to chodzi, że od razu tak jakby wartość się podnosi tej stylizacji.
O, ale ładne, bo róż i błękit właśnie podobno. Teraz tak.
Natomiast tutaj mam taki przykład stylizacji typowo pastelowej i tutaj ten efekt jest taki ryzykowny, bo jest zbyt cukierkowo. I tego tutaj na to warto uważać, żeby się wystrzegać.
Za dużo się dzieje troszeczkę. I króciutka marynarka, i podkreślone niestety biodra, bo kolor spodni niezbyt korzystny, i kolorowa torebka za duża.
Tak. Tak. Dlatego jak sięgniemy po ten pastel, to fajnie go tak uspokoić czymś takim albo szarością, albo tym takim kawa z mlekiem, bo to jest
Tak. Tak.
Kamel.
takie przybrudzona taka baza. Total look.
Moje ulubione.
Czyli znowu, tak, total look. Czyli stylizacja od góry do dołu w jednym odcieniu, w jednej takiej w jednej takiej rodzinie kolorystycznej, co sprawia, że panie, które są niewysokie, stają się wyższe. Panie, które mają do siebie coś tam się czepiają, że a to za dużo, a to za tęgie, bo to po zimie, do wiosny przechodzimy. Wspaniale taka stylizacja wysmukla i dodatkowo jest dalej stylowa. Tutaj stawiamy oczywiście na dobrą jakość, dobry materiał, bez błysku i nasze seniorki i no, czy my 40, 50, 60 jesteśmy takie, taka trochę Melania Trump.
Ale to jest ultra eleganckie i tak zastanawiam się, bo my możemy...
Tak, i to zawsze jest w punkt.
Kiedyś była moda, że absolutnie nie można łączyć czerni z czernią, bo ma różne odcienie, brązu z brązem, bo przecież różne odcienie, a tu o to chodzi w tym, że możemy to połączyć i zrobić taką monochromatyczną stylizację.
Mhm. Tak.
Ale powiedz, czy na przykład tutaj ciekawe by było, czy raczej tego się nie robi, żeby faktury mieszać materiałów?
Cały czas można to też ćwiczyć, ale dla pań, które jednak nie są takimi specjalistkami i nie czują się zbyt mocno w takich kombinacjach, to naprawdę jedna paleta, jeden rodzaj materiału też daje radę.
A co z wzorami?
Też będzie dobrze.
Czy wzory są nadal modne? Kwiatowe czy geometryczne?
Przeszłam się wczoraj po sieciówkach. Jestem trochę załamana wzorami, takimi propozycjami, które są rzucone dla nas konsumentek.
Bo?
Bo oczywiście na wybiegach o wzorach będę mówiła więcej za tydzień. Ten temat trzeba rozgryźć, rozbudować, bo obawiam się o nas, o nasze kobiety, o nasze ulice, tak?
<laughs> Aż tak? To cóż tam się dzieje na tych
Wiecie?
Obawiam się o nasze ulice.
wieszakach?
<laughs> Tak. Oczywiście kwiaty, kratki, paski. Tutaj nic się praktycznie takiego nie zmienia, ale jest taki duży boom na kwiaty na ciemnym tle. Czyli jest dużo takich babciowych historii. Czyli sukienka, która już na dzień dobry wygląda na wyjętą z szafy babci. Więc kiedy sięgnie po nią kobieta 40, 50, 60 plus, jest skazana na niepowodzenie. Szczególnie, że ta uroda już jest jaśniejsza, ona taka delikatnie wypłowiała, siwe włosy, szarawa cera, bez makijażu nie będzie to dobrze. Jest tego bardzo dużo. Druga strona znowu te bardzo pastelowe, takie słodkie, cukierkowe, czyli znowu pułapka. Dlatego ja ten temat będę chciała z wami tutaj, dziewczyny, rozpracować.
Ale poczekaj, bo to może dobrym rozwiązaniem jest posiadanie w szafie takich klasyków w klasycznych kolorach typu czerń, granat, brąz, beż, biel. I te rzeczy, o których...
Szarość.
Szarość, o szarość, ja tak ciągle jeszcze tą szarość moją wypieram. Jeżeli mamy taką podstawową gamę kolorystyczną i sobie te pastele, czy nawet te, ja to zawsze nazywam te tkaniny, o których wspomniałaś, z zasłonami, i nawet tę zasłonę dołożymy w jakimś tam tylko elemencie, to to się
Mhm. No tak, to są zasłony.
Na przykład apaszki.
obroni.
O.
I to <laughs> apaszki są blisko twarzy.
Nie. <laughs> Nie.
Czyli nie?
Kiedy, nie, to się nie wybroni.
A.
Zresztą znowu to połączenie, zależy z czym to połączycie, to musimy rozgryźć.
Próbowałam, drogie panie, próbowałam.
Ja nie będę tutaj szła na skróty, nie będę mówiła, że to się obroni, bo później panie do mnie przychodzą i pokazują, a ja mam taką opaszkę, co ja patrzę, że to nie jest ten kolor, to nie jest ta droga, to zły kierunek, a pani, ale ja sobie dołożę rozjaśniam sobie na przykład, nie wiem, jaśniejszą bluzką, albo rozjaśniam sobie bluzkę ciemną, jaśniejszą apaszką. I to nie u każdego zagra, więc nie.
To poczekaj, to jeżeli, Julitko, będziesz rozgryzała za tydzień czy w kolejnym spotkaniu wzory, to w takim razie, żeby nie wyjść z gołymi rękoma z tej rozmowy, to no właśnie, to ty powiedz nam i widzkom naszym, co trzeba mieć, co warto, może nie tyle trzeba, ale co warto mieć w szafie tej wiosny, żeby rzeczywiście czuć się i wyglądać dobrze.
Wzory. Wzory zostawiamy, tak. Mhm. To przejdźmy do zdjęć. Tak. Dobrze. Mhm. Bardzo proszę.
Slajd numer 7. <laughs>
Warto mieć spodnie, sukienkę, spódnicę, bluzki. Bardzo modny dalej jest styl boho.
Ja bardzo lubię.
Pytanie. Lubisz?
Tak?
Ja uwielbiam styl boho, ja tylko mam
A ty, Kasiu?
W ogóle nie.
właśnie kłopot, bo ja uwielbiam te na przykład sukienki takie boho, tylko mam takie poczucie, że one są często zarezerwowane dla wysokich kobiet i ja trochę ginę w nich, tak,
Dla wysokich. Że trochę czujesz się za ciężko.
Wiesz co, ja jestem wysoka i ja w boho wyglądam przestrasznie.
bo... A ja uwielbiam, mi się tak podoba, w ogóle taki i boho, i taki styl kowbojski i w ogóle.
Tak.
Po prostu mogłabym żyć na dzikim zachodzie.
Jeżeli chodzi o propozycję boho, bo to jest takie boho chic, czyli takie
O tak, o tak.
No tak, to bardzo kobiece jest,
No
<laughs>
tak, tak.
bardzo właśnie ultra kobiece.
niechodząca makrama, tylko jakiś
Bardzo źle w tym wyglądam.
Przestań,
element.
Bardzo źle, ale mówię ci, Beata, dramat.
ale w ogóle przestań. Na następny nasz dyżur ubierzemy się boho. Chodź, tak zrobimy, spróbujemy.
Tak myślisz?
I państwo ocenią, tak.
To wyzwanie możemy tak zrobić, tak. Właśnie.
Rzućmy wyzwanie Julicie. Właśnie.
<laughs> Bardzo, bardzo proszę.
Bo ja uważam, że nie wszyscy w boho wyglądają dobrze,
No
Ale zobaczcie,
ja źle na pewno. No ale dobrze, poczekaj.
słuchaj, na pewno, ale to wszystko zależy od tego, jakie to boho będzie, bo na
Tak.
i boho nie musimy być od stóp do głów, mieć każdy element w stylu boho.
przykład... No właśnie. Mhm.
Wystarczy jakiś mały, mały akcent.
Tak.
Ja sobie kupiłam jedną, słuchajcie, boho sukienkę, taką muszę wam powiedzieć, plażową. I mówię tak, będę, ach dobrze, no to skoro po ulicy źle, to ja sobie na plażę kupię.
No i...
I z moją mamą wybierałyśmy. I stałyśmy w sklepie i mama mówi, nie, no piękna jest ta sukienka, piękna. Ja tak patrzę, mówię, no zjawiskowa, dobrze, bierzemy.
Ale jaka ta sukienka, powiedz?
Nigdy jej nie założyłam. Słuchaj, długa sukienka, jasna z takimi nie, ona właśnie nie ma falbaneczek, bo ja nie lubię falbanek.
Falbaneczkami tu. Mhm.
Ona ma te takie dodatki, takie niteczki wystające, takie, jak to się nazywa, takie dzyndzelki.
Aha, wiem, takie, wiem.
Bukle takie.
Tak, to się... No.
Wyszywane tutaj ma, przy rękawach również jest długa, no piękna.
Mhm.
Założyłam ją kiedyś, jak miałam wyjść już tak wakacyjnie i tak spojrzałam na siebie i mówię, matko, co my
Nie, ale ja czuję, że ty
Ale znowu
kupiłyśmy?
przesadzasz. Ja czuję, że to jest
patrzenie na siebie,
Poważnie, poważnie. I moja mama też powiedziała, ja nie wiem, co my myślałyśmy.
kokieteria, proszę państwa. No ja się zgadzam. Pozdrawiamy mamę Kasi i absolutnie przyznajemy rację.
to jest właśnie takie stereotypowe, utarte patrzenie na siebie.
No dobrze, to w takim razie kto wygląda dobrze w boho?
Od stóp do głów to dzieci kwiaty, ewentualnie
Nikt. <laughs>
Modelki.
panie szczupłe, wysokie.
Tak, one we wszystkim dobrze, wiesz.
Niekoniecznie panie też o jesiennej, wiosennej urodzie, bo to jest taki właśnie styl, który się pięknie wpisuje.
Mhm.
Natomiast ja stawiam na akcenty, elementy. Jeżeli czujesz biżuterię boho, wybierz sobie jakiś element połącz boho na przykład z klasyką, połącz boho z klasyczną białą koszulą z ciemnymi butami.
Tak. Mhm.
Zobaczcie, i to już nie jest, nie wygląda, no, to nie jest chodząca makrama, to nie wygląda już.
Nie, to jest taki twist. To jest taki element.
Tak, to jest coś tam ci w duszy gra i ty po prostu potrzebujesz
Tak.
Ale jakie to ładne
tego.
No widzisz, Kasia, bo boho
znalazłaś.
Bardzo proszę.
to nie musi zawsze być
Ta koszula jaka ładna.
Tak.
Stworzyła się, wiem, ale w sensie te elementy
falbankowa.
To są elementy i o to chodzi, że boimy się boho, bo patrzymy przez
znalazłaś i je połączyłaś. To prawda, masz rację, Beata, tak, tak.
Falbaniasta, nie falbankowa.
pryzmat tych sukienek zwiewnych, długich, falbaniastych, w których no, nie każda z nas się czuje, ale zobaczcie, postawmy Na element, czyli na bluzkę,
O właśnie, tak.
Mhm.
postawmy na tą biżuterię
Tak.
Możemy postawić na buty.
i już. Tak, zobaczcie, ja mam
Załóżmy kowbojki albo
Torebkę.
tutaj jakąś...
Albo torebkę taką, wiesz, fantazyjną.
jakieś buty, albo torebkę z jakimiś frędzlami. Tak,
Pięknie!
Nudne ubranie i torba.
tak, tak.
Czyli mamy bazę w szafie pod tytułem swój fason i swój kolor jeansów, mamy swoją koszulę, czy białą, czy pastelową.
Tak, to jest ubranie, w którym zostanę pochowana.
Tak. I to dołożymy ci boho, Kasiu.
Dżinsy, biała koszula, już tak ustaliłam. <laughs>
<laughs> Dołożymy ci boho. I kolejne zdjęcie dla przypomnienia, co ja tam jeszcze przygotowałam. Także dzieje się, dzieje się, ale to wszystko nawiązujemy do siebie. O, i uwaga. Taki trend, który dalej jeszcze idzie z nami od 2024, a to też chodzi o te...
Kompletnie nie moja bajka.
To ja nie wiem, co ja bym miała z tym zrobić.
Ja bardzo nie lubię takiego połączenia.
<laughs> A to właśnie chodzi...
Ale nie, ta niebieska koszula jest zjawiskowa ze spodniami zielonymi. Znaczy ja bym wyglądała w tym strasznie, ale pani wygląda bardzo stylowo.
Ale ja już wam powiem, gaduły moje kochane, wspaniałe.
My się tu spotkałyśmy, żeby cię zagadać chyba, wiesz?
No właśnie, dziewczyny chcą mnie zagadać, a ja chcę powiedzieć, o co tutaj chodzi.
<laughs> Tak.
To jest taki, z racji tego, że cały czas jest propagowany nie kupowanie, a wyciąganie z szafy, taki zaglądanie do szafy babci, a że my tu, że panie tutaj w większości są babciami, to takie rzeczy mają, takie wzory, zobaczcie, wzory typowo babciowe, bo jak patrzę na takie esy, floresy, krateczki, to od razu sobie myślisz, o, to takie z szafy babci, takie trochę vintage, retro.
Ale Julitka, przepraszam, muszę ci wejść w słowo, bo ja wielokrotnie, ja się oczywiście z tobą zgadzam, że te może kwiaty na czarnym tle mogą być bardzo ryzykowne, ale wielokrotnie widziałam młodziutkie dziewczyny właśnie w takim stylu ala babcinym, które wyglądały niebywale seksownie, ponętnie i w ogóle uroczo, więc
Tak, no. Oczywiście. Dobrze, że to powiedziałaś, młodziutkie dziewczyny.
Bo mamy slajd numer 8. <laughs>
<laughs> Młodziutkie dziewczyny. Niestety w pewnym momencie życia to się już nie sprawdza. Bo faktycznie tutaj może być, jeżeli to nie jest
A widzisz, o to w
czy my
przemyślane,
tym chodzi.
możemy pozytywnie jakoś...
Nie, nie, PESEL to PESEL.
oczywiście, po prostu wybieramy znowu ten wzór pod tytułem mam swój ukochany sweterek w szafie.
Beata.
Mhm.
Ty również, twoja bluzeczka jest taka...
I ja na przykład się czuję bardzo
Uważaj,
Tak?
dobrze
Ale
uważaj, uważaj, Julita.
i ja uwielbiam takie rzeczy.
zobacz, co ty masz, jakie ty masz buty, te twoje klasyczne spodnie, do tego makijaż, paznokcie i to wszystko dźwiga, tak?
Tak. Tak.
Natomiast gdybyś od
Dziękuję uprzejmie.
Dźwiga.
góry do dołu...
Dźwigam to, proszę państwa.
Dźwigasz to jakoś, powiem ci,
To się broni,
<laughs>
dźwigasz to.
to wygląda pięknie właśnie i znowu...
Ale zobacz, taka młoda dziewczyna w takie groszki, nie pozwolę ci skończyć, taka młoda dziewczyna w groszki, słuchajcie, sukienka za kolano, z paskiem, taka wiecie, a la Julia Roberts z Pretty Woman.
Tak. No po prostu lata 50., tak. Mhm. Albo Jackie Kennedy.
Tak, i wiesz, i po prostu to jest tak stylowe u młodej dziewczyny.
Mhm.
To jest, no ale przecież, ale z kim my tu rozmawiamy, do kogo my mówimy?
Ale ja już nie.
Przepraszam bardzo, no. Więc to jak najbardziej tak jest, ale jest taki moment w życiu, kiedy nie chcemy być dzidzia piernik.
Tak.
I to się już nie broni. I tutaj już się robią schody.
No właśnie, ale to jest trudne określenie, kiedy to jest ten moment, Julita, to jest trudne.
Chcemy tą elegancję, chcemy... Tak. No to trudne jest. Każdy gdzieś tam sobie musi to wypunktować, wyczuwać.
Kiedy już ta sukienka nie jest dobrze, kiedy jest za krótka, czy za krótka, nie, no krótsza.
Później wtedy jest kwestia koloru, bo jak jest w dobrym kolorze, to dalej będzie ok.
Tak?
I kwestia dodatków. Dodatkami możemy te wzory na przykład uspokoić. Możemy je podkręcić do takiego stylu retro, czy vintage, czy właśnie takiego wyciągniętego wzoru z szafy babci. Dodajemy aktualne, nowoczesne dżinsy.
Czyli miksujemy, miksujemy i jeszcze raz miksujemy.
Miksujemy, dodajemy nowoczesną torebkę. Tak, bawimy się tymi właśnie miksami.
Tak, tak.
I to jest ten ratunek, to jest to wyjście. Więc warto postawić, tak jak pytałaś się o taką podstawę. Ja uważam, że no każda z nas lubi spodnie, przynajmniej w większości, 90 parę procent, więc fajne dżinsy do twojej sylwetki
Już nie rurki,
A jakie te...
z prostym dżinsem.
Jezu.
już nie rurki.
Najbezpieczniejsze, prosta nogawka.
Znaczy ten, kto wymyślił rurki, myślę, że spłonie w piekle,
Dziewczyny, są dziewczyny, które...
To znaczy, rurki to, wiesz, kojarzą się z leginsami, to może z tej jakoś tak, do ćwiczeń po prostu zostały wymyślone.
bo to zrobił taką krzywdę kobietom. Nie widziałam jeszcze kobiety, która...
W ogóle noszenie tych leginsów na ulicy to też moim zdaniem jest lekkie faux pas
Tak.
Ale widzicie, panie sięgają po leginsy.
modowe.
Panie dalej boją się szerokich spodni, bo co mają w głowie? Bo szerokie spodnie pogrubiają, poszerzają.
Poszerzają. A wręcz odwrotnie, prawda?
A to jest odwrotnie. Ja osobiście, chodząca, rycząca czterdziestka, od kiedy 2 lata temu sięgnęłam, zamieniłam rurki na szerokie spodnie, ja już do rurek nie wracam. Czasami jak gdzieś tam idąc na spacer z psem pod kurtkę wkładam na siebie, to moja córka mówi, ty w rurkach? Mówię, no i ja sama tak.
Ale rurki to naprawdę był jakiś taki wynalazek, prawda?
Poza tym jest niewygodnie, te rurki opinają nam te nogi, te krążenie nam się...
Nie, nie. Tak. Jak to mój mąż mi kiedyś powiedział, takie parówki się robią.
Tak. I krążenie nam tam nie ten, więc ja...
I zostało mi to, słuchajcie, jak już widzę leginsy, to słyszę mojego męża, który mówi parówki. No i ma rację.
Tak.
To naprawdę nie ma takiej nogi, która dobrze wygląda w rurkach.
Tak jest. I jeszcze a propos tych szerokich, takich oversize'owych marynarek, czy łączyć je z szerokim dołem? Bezpieczniej będzie, kiedy połączymy jednak z czymś węższym. Czy to będzie prosta spódniczka, czy to będzie ołówkowa, czy dżinsy, czy spodnie, właśnie cygaretki, czy proste. Ale też wyjście jest takie, żeby zaznaczyć swoją talię paskiem, bo bardzo modny jest też pasek, czyli podkreślanie talii na płaszcz, na sweter, dziękuję bardzo,
Sweter?
Sweter.
I marynarkę.
na marynarkę.
Tą właśnie oversize'ową.
Tak, żeby tutaj te proporcje dodać, żebyśmy nie były takie ciężkie, takie klockowata sylwetka i taka jakbyśmy były dobite z góry, tak? Więc uff,
Uff.
A wiesz, kto zawsze...
jak mi się muszę przebijać tutaj.
Julitka, po prostu uwielbiamy ciebie tutaj mieć. Jest tyle tematów, tyle wątków, a jeszcze baby się trzy zebrały, to
No to jest temat.
To już koniec.
mogłybyśmy gadać.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.